Jesteśmy na osiedlu sportowym. Ta droga, którą teraz widzimy, prowadzi na Zalew Nowohucki. dwieście metrów stąd się zaczyna. Dość spore jeziorko, gdzie można dookoła biegać. Właściwie to najlepsze miejsce na hucie. A tutaj jest osiedle sportowe. Tu się zaczynają te budynki. One są jednymi ze starszych na Nowej Hucie. Zbudowane chyba jeszcze w latach pięćdziesiątych albo sam początek sześćdziesiątych. One są o tyle specyficzne i nietypowe, że to jest parter, pierwsze piętro i poddasze. I tu nie ma niczego więcej. Tutaj właściwie się mieszka jak w lesie, bo są wszędzie wielkie stare drzewa. Niektóre dobijają do siedemdziesiątki, podejrzewam. Całe, całe osiedle jest pełne takich właśnie niskich domków i zabudowa <laughs> jest tak mało intensywna, że naprawdę człowiek się czuje jak w ogrodzie. I tutaj, o tutaj właśnie wśród tych drzew, zaraz skręcamy, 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 jest e, budyneczek, w którym jest to mieszkanie, do jakiego idziemy. Obym zapomniał. Tutaj są miejsca parkingowe. Tutaj jest nasz budynek, tu są miejsca parkingowe. Tutaj nawet nikomu nie wpadło do głowy, żeby przekopywać ten trawnik i tutaj robić nowe miejsca, bo po prostu te miejsca są. Przy tak małej ilości mieszkań nie ma z parkowaniem żadnego problemu. Tak, wierzycie mi, to możemy z powrotem wracać do mieszkania. Wchodzimy do mieszkania. Przedpokój, oryginalne gazety, mapa huty. Po lewej idziemy do sypialni. Duże łóżko. Szafa. To jest widok z okna sypialni. Tutaj zaraz mamy łazienkę. Wszystko jest oryginalne, w najlepszej jakości. A tutaj mamy drugą łazienkę, mniejszą. Też bardzo, bardzo fajna.
Tutaj jest salon połączony z jadalnią. Cztery krzesła, fajny stół. Kuchnia. Piekarnik. Wszystko bardzo fajne. Każdy szczegół w tym mieszkaniu jest dopracowany i dopieszczony. Oryginalna cegła odkryta. Że pomieszczenie to idealnie się nadaje na salon. Widok oczywiście tradycyjnie na drzewa. Generalnie mieszkanie ma widok w trzy strony świata i w każdą stronę są drzewa i w każdą stronę jest cicho. Jest to niesamowite. E, właściwie to nie starczyłoby tutaj filmika nawet dwudziestominutowego, żeby pokazać każdy detal, jaki tutaj jest, więc tak tylko pobieżnie pokazuję, jakie to mieszkanie jest fajne. Na podłodze oczywiście deska, żadne tam panele. Tu jest miejsce pod y, duży ekran z przygotowanym oświetleniem, półeczki, głośniki. Naprawdę y, trzeba by tu po prostu przyjść i zobaczyć to samodzielnie. Y, z salonu jest przejście do pokoju trzeciego właściwie. Y, też kurczę robi wrażenie. Wszystkie elementy fajne. Tradycyjnie już widok na drzewa. Ten pokój ma chyba gdzieś koło dwudziestu metrów. Znowu deski. Designerska lampa. Tutaj można z tego pokoju wyjść w dwie strony, ale to nie znaczy, że ten pokój jest przechodni. Bo jeżeli, jeżeli zamkniemy te drzwi, to jak gdyby może to służyć ten pokój za, za pokój dziecka i być całkowicie oddzielny. Nie trzeba przez niego przechodzić, żeby gdziekolwiek być. Mały balkonik w stylu francuskim, tak jak w pozostałych pomieszczeniach. Jest po prostu pięknie. I wracamy do salonu. Robi się obiad. Teraz będziemy jedli. A tu oczywiście zresztą zwierzaki. Mieszkanie jest na tyle duże, że yy, powinna się pomieścić czteroosobowa rodzina plus dwa psy. Tak gdzieś mniej więcej.
Jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest Trybuna Ludu sprzed sześćdziesięciu pięciu lat, a tutaj mamy specjalny panel do monitoringu. Yy, tutaj można monitorować całą okolicę. To oczywiście nie znaczy, że okolica jest niebezpieczna. To wynika raczej <laughs> z tego, że tutaj wspólnota bardzo dba o tą okolicę. Yy, natomiast tak naprawdę jest to najbezpieczniejsza dzielnica Krakowa. Dużo jest tu bezpieczniej niż w centrum miasta.